Zobaczmy, co tu dziś mamy. Hmm. Oto kolejna opowieść. Klapcia Botylda naprawdę nazywała się babcia Klotylda, ale kiedyś jakiś skrzat przez pomyłkę nazwał ją Klapcią Botyldą i tak już zostało.
Klapcia Botylda naprawdę nazywała się babcia Klotylda, ale kiedyś jakiś skrzat przez pomyłkę nazwał ją Klapcią Botyldą i tak już zostało. Klapcia miała pewne hobby. Wiecie, że niektórzy ludzie zbierają znaczki, pocztówki czy inne takie rzeczy. Natomiast Klapcia Botylda zbierała muzykę gwiazdkową. Zawsze, gdy słyszała jakąś nową muzykę związaną z gwiazdką, musiała ją mieć. Nieważne, czy była to po prostu jakaś melodia grana w tle podczas gwiazdkowej wyprzedaży w supermarkecie, kolenda ulicznych grajków czy świąteczny koncert grany w radiu. Klapcia Botylda kupowała to wszystko. Nie dlatego, żeby jej się podobało. O nie, nie znosiła tej muzyki. Miała w domu ogromny kubeł na śmieci, do którego wrzucała całą gwiazdkową muzykę. Kubeł był tak pełny, że musiała go już zamknąć na głucho i wysłać do zatopienia pośrodku Atlantyku. Jednak w pewnym momencie zastrzygła uszami. Gdzieś w pobliżu grała najsłodsza gwiazdkowa muzyka. O nie! Wrzasnęła i pobiegła w jej kierunku. Muzyka doprowadziła ją do akordeonisty grającego na rogu ulicy. Klapcia Botylda wyciągnęła z kieszeni plik banknotów. Jednak akordeonista odmówił sprzedania jej swojej gwiazdkowej piosenki. Wtedy jednak wyciągnęła z kieszeni drugi plik banknotów i miała już piosenkę w ręku. To już ostatnia gwiazdkowa muzyka, pomyślała sobie, gdy wrzuciła ją do kubła. Te gwiazdki skrzaty człapały wokół choinki w kompletnej ciszy. Telewizja pokazywała gwiazdkowy program bez dźwięku, a muzycy grali karaibskie reggae. Tego jednak było już za wiele. Ostatnią kroplą, która przepełniła czarę, było to, że Klapcia Botylda musiała słuchać reggae w Wigilię, a gdy wyłączała radio, pozostawała tylko cisza.
Doszła więc do wniosku, że to trochę mdłe. Po czym otworzyła z powrotem kubeł i oddała skrzatom gwiazdkową muzykę. W końcu to między innymi dzięki tej muzyce święta są tak wspaniałe. Zaś klapcia Botylda obiecała sobie, że w następnym roku będzie zbierać gwiazdkowe serca. Och, są takie okropne, pomyślała.